Jesteśmy we wnętrzu kościoła w Szewnie pod wezwaniem świętego Mikołaja.
Pod wezwaniem tegoż Mikołaja, tak.
Tak, Mikołaja.
Tak.
Kościół jest w stylu bazylikowym, to znaczy nawa główna jest wyższa, nawy boczne są niższe.
Czyli trójnawowy, trójnawowy, tak?
Trójnawowy jest kościół.
Tak.
I jest, tak, taka ciekawostka, podziemia są kościoła bardzo mocno rozbudowane.
Aha.
Bo jaka była koncepcja księdza Karśnickiego?
I tam są takie rodzaje sklepień.
Grupa, podejdzie nam grupa na Jezusa, tak, nie, także.
Tak, tak, dobrze. Będziemy troszeczkę szli, tak, żeby coś pokazywać też, ale proszę mówić, proszę mówić, tak.
Mhm. Więc i tu mamy te iluzoryczne malowidła Andrea Pozzi, także y, są kopułą taką iluzoryczną, ciekawą.
Malowidła, tak.
Te prezbitery, prezbiterium, a właśnie, jaki jest kościół, jaka jest koncepcja? Kościół się dzieli na trzy części.
Aha. Tak.
Główna część to jest dla wiernych.
Tak. Na, nad, nad, nad tą częścią jest chór i, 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 i organy, tak?
Kolejna tutaj jest prezbiterium, na ten chór, tak, muzyczny, organy, tak, też zabytkowe.
I organy, tak. Zabytkowy, tak.
Malowidła są przedstawiające życie świętego Mikołaja, sceny z jego życia, bo kościół jemu jest dedykowany.
Tak.
Druga część to jest prezbiterium kapłańska, tak zwana część.
Aha, aha.
I trzecia arka. Skąd on taki pomysł? Chciał nawiązać Karśnicki do świątyni jerozolimskiej, która była też tak na trzy części podzielona.
Mhm.
Że był dla wiernych, dla kap- kapłańska część i, i arka, gdzie się znajdowała arka przymierza świątyni.
Ta arka to gdzie to jest?
A tu jest arka, to jest tam.
Tam?
Tam jest, tam, bo tam jest za tym krzyżem, dlatego że jest wszystko rozebrane.
Tam za, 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 tą, za tym krzyżem, tak? Za tym krzyżem.
Ale co, to tam podejdziemy zaraz.
Aha.
Więc i mm, tu jest podwyższenie troszkę, bo dlatego, że pod, w podziemiach jest grupa na Jezusa. Schodki, kilka schodków, bo y, jaka jest koncepcja też taka ciekawa.
Aha, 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 tak, rozumiem.
On chciał ukazać wszystkie y, koleje, koleje życia ludzkiego. Człowiek chodzi po ziemi, umiera, chowają go do grobu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale nie na tym koniec, bo czeka nas chwalebne zmartwychwstanie.
Mhm.
To jest taka ta jego koncepcja nie tutaj.
Mhm.
Później są boczne ołtarze, nie są rozbudowane, raczej takie dosyć płaskie, poświęcone je, świętemu, święty Roch jest drugi patron kościoła.
I rolników, tak? To jest nie, nie święty Roch, a Izydor.
Nie, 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 rolników to jest Izydor. To jest, to jest święty Roch.
Roch.
On to jest taki właśnie Europejczyk w dzisiejszym tego słowa znaczeniu. On z Francji pochodzi, go kult się rozszerzył, średniowieczny święty, rozszerzył się po całej Europie.
Znaczeniu, tak. A tu, a Bobola, ach, to też piękna.
Jego życie, a ty święty Andrzej Bobola, bo, bo ksiądz Karasiński był jezuitą, dlatego też promował świętych jezuickich.
A no tak, no. No oczywiście.
Tam przy drugim ołtarzu jest święty Stanisław Kostka, a, a u góry jest święty Józef.
Kostka, tak. Tak, tak, z dzieciątkiem.
Tak.
Tak.
To dwa te boczne takie malutkie.
A tu jest y, jakiś biskup też chyba, tak? U góry.
To święty Mikołaj właśnie.
A to jest ten święty Mikołaj.
Też tak. To jest święty Mikołaj.
Aha, aha, aha.
Bo on jest, jest patronem również i tych tam jest z tyłu, z tyłu jest okręt.
Tak. Och, tu, tu jest piękny ten portal, prawda?
Tak, portal, to dwa są po bokach.
Gra, czarny granit, czy, czy, czy marmur? Marmur, marmur.
Marmur, tak.
I tu jest epitafium księdza Kijanki, to też wybi wybitny kapłan, tak, wybitny kapłan.
Kijanki, jednego z najbardziej zasłużonych kapłanów tutejszych, wybitny kapłan, tak. No.
Tak, no i to malarstwo izuloryczne.
I iluzoryczne.
No, iluzoryczne.
Może jeszcze wejdźmy do zakrystii, jak tu jesteśmy.
Tak. Mhm.
Jest tutaj płaskorzeźba, jedna z cenniejszych, to jest czternasty, piętnasty wiek, piętnasty wiek, słynne te Madonny, to jest święta rodzina, ale większa święta rodzina, dlatego że powiększona o, o rodziców Matki Najświętszej, a więc o Joaki, Annę Joachima.
Aha. Tak, tak. Czyli An, Anna jest z której strony? Z prawej, tak?
No, Anna tu jest, tu jest po, po, to jest po lewej stronie Anna i z tyłu jest Zachariasz i święty Józef, małżonek Matki Najświętszej.
Czy po lewej, tak? Jest. A to Matka Boska tu z dzieciątkiem, tak? I to, i to jest w drewnie, w drewnie, tak?
Tak, dlatego większa święta rodzina. W drewnie, tak, to jest drewniane, tak.
I to jest jaki datowany na, na piętnasty wiek.
To jest piętnasty wiek.
No to rzeczywiście unikatowa rzecz.
Tak, tak. No. Tu jest zachrystia.
Unikatowa. Tak, tak.
No i...
Rzucimy okiem, może się da wyjrzeć przez okienko, ale nie widać tu wiele, bo tu jest mur, prawda?
A tu jest właśnie to przejście teraz.
Ale tu, a ten krzyż taki ludowy, tak? Tu taki ludowy, dobrze.
No tak jest. No. Mhm.
<clears throat> I teraz gdzie pójdziemy?
Teraz pójdziemy do tej arki.
Tam, tak. Za tym krzyżem.
Tak.
Da się tam jakoś przejść?
Tak, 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 przejdziemy tam delikatnie.
Boczkiem.
Boczkiem troszkę, odsuniemy sobie.
Mhm. O. No. A, wszystko jest przemyślane.
Nie jest rozebrane, ale jak to? Tu, na, na czym polega ta arka?
Tak.
Tu jest nie, nie, tabernakulum było umieszczone na tym, na tym wybudowanym takim, na tym tym ołtarzu, który był obudowany, inkrustowany.
Aha. Aha. Mhm.
Piękne tabernakulum i po bokach wielkie postacie aniołów.
Aniołów tutaj, za, za tymi foliami, tak?
A tu są, a wkoło są, tak, za tymi foliami są odnowione obrazy, mianowicie jak święty Mikołaj udziela sakramentów.
Tak. Ach, tak.
I taka ciekawostka też.
I to jest właśnie figura świętego Mikołaja, tak?
To się, tak, tu święty Mikołaj.
To go pokażemy, jest okazja go pokazać z bliska, chociaż on jest tu troszkę w innym już chyba stroju nowoczesny.
Tak, to już taki jest bardziej nowoczesny, tak?
To już tak, tak, tak.
Współczesny święty Mikołaj. E, więc i taka, tak nieraz przyjeżdżają wycieczki i pytam się, ja, bo te obrazy, no sześć, sześć sakramentów, jak święty Mikołaj udziela chrzest, bierzmowanie, pokuta, namaszczenie chorych, kapłaństwo, małżeństwo.
No. Aha.
No a ile jest sakramentów? No siedem. No a czego nie ma siódmego? Którego brakuje? I dochodzą, mówią, no Najświętszy Sakrament. A czego nie jest namalowany? No bo tu jest tabernakulum i aniołowie adorują Pana Jezusa.
Bo tu jest to, to tak, tak. Tak. I, i tutaj,
A tu jest ta słynna, piękne znowu, to jest ta latarnia zakryte.
czyli no te, to jeszcze wymaga jeszcze dużo prac, prawda, żeby to do, doprowadzić.
To znaczy tu już, tu już są, to, to znaczy tak, tu trzeba by go teraz tak, są piękne te y, ramy do tych obrazów z rokajlami, z, z gór, takie szerokie ramy złocone, tylko no, no wszystko czeka na pieniądze, na złoto.
Aha, aha, bo, bo to będą w, w ramach będzie wszystko piękne. Tak, tak. A, a tutaj, no, tu, ale czym będzie to?
To jest właśnie, to tu jest obudowane będzie, no to inkrustowane drewno.
To też jakieś drewno, aha, to jest. I to, to wszystko się zachowało, tak?
I, i tu jest tabernakulum. Tak, w środku natomiast jest tak zwany trójgram drugiego kościoła, taka potrójna ekspozycja, którą można obracać, która przedstawia jeden...
Mhm. Trójgram. Tak, tak. Księże, jak, jak się to wykończy, to wtedy jeszcze wejdziemy, jak dożyjemy, tak?
Kiedy, tak. Tak jest. Daj Boże.
Co daj Boże, amen. Tutaj będziemy mieli rzut piękny oka na, na, ca, na cały kościół, prawda?
Ten, ten krzyż, tak, jest koniec.
Jeszcze raz pokażemy to, te, te iluzje, prawda, malarskie.
Mhm.
I teraz tutaj, prawda, jest... Akustyka jest chyba dobra, prawda?
Dobra, są, jest nagłośnienie.
Nagłośnienie, ale akustyka jest dobra. Dobrze.